Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto czekoladowy Małpi Gaj, czyli pyszne, szybkie, proste ciasto na biszkopcie z czekoladą i bananami. Zapraszam na ten prosty i szybki przepis. Na nasze ciasto biszkoptowe potrzebujemy następujące składniki: 3 jajka, rozmiar M, 40 g mąki pszennej, cukier puder 100 g, 1 budyń waniliowy bez cukru 40 g i proszek do pieczenia, 1 łyżeczka. W pierwszej kolejności ubijemy jajka z cukrem pudrem na puszystą masę. Jajka z cukrem mam już ubite na puszystą masę. Teraz dodamy składniki sypkie. Mąkę 40 g, budyń waniliowy 40 g, budyń bez cukru i proszek do pieczenia 1 łyżeczka. Składniki przesiejemy i całość dokładnie wymieszamy. Nasze ciasto biszkoptowe jest już przygotowane. Tutaj mam foremkę 28 na 18 cm wyłożoną papierem do pieczenia. Przekładam nasze ciasto. Piekarnik mam rozgrzany do temperatury 180 stopni. Grzanie góra-dół. Równolegle do piekarnika wsadzam banany. 6 obranych bananów. Po 25 minutach nasz biszkopt idealnie wypieczony, piękny, puszysty. Banany również upieczone. Jak całość przestygnie, ułożę banany na biszkopt. W międzyczasie przygotuję polewę czekoladową. Tutaj mam 300 g czekolady, 3 standardowe tabliczki. U mnie czekolada 74%. Tutaj 150 g masła, 3/4 kostki. Poczekamy, aż masło się rozpuści i dodamy czekoladę. Masło mam już rozpuszczone. Dodajemy czekoladę. Dodajemy po trochu czekolady i ciągle mieszamy. Nasza polewa jest już gotowa. Idealnie połączone składniki. Teraz pozostawiamy ją do przestygnięcia. Polewa czekoladowa jest już przestudzona. Tutaj mamy nasze ciasto biszkoptowe z ułożonymi bananami. Przekładamy polewę I ciasto przełożymy do lodówki. Nasze ciasto czekoladowy Małpi Gaj jest już gotowe. Spójrzcie, jak pięknie prezentują się banany na tle czekolady. A to wszystko na puszystym biszkopcie. Polecam ten prosty, szybki przepis. Smacznego!